Cześć, mam na imię Weronika i żyję z cukrzycą typu pierwszego już prawie 30 lat. W dzisiejszym filmie podzielę się z Wami moimi osobistymi doświadczeniami i sekretami związanymi z cukrzycą. Nazywam je sekretami, ponieważ są to rzeczy, którymi osoby z cukrzycą raczej nie będą chciały się dzielić i często jest też tak, że trudno jest im rozmawiać nawet z najbliższymi na te tematy. Są to rzeczy bardzo osobiste, często wywołujące poczucie wstydu lub wywołujące obawy o bycie niezrozumianym lub ocenianym. Ponieważ mam cukrzycę już prawie 30 lat, to doskonale wiem, jak trudne potrafi być życie z tą chorobą, ale też wiem, jak bardzo ważne jest to, by dzielić się takimi właśnie historiami, takimi doświadczeniami, by wspierać osoby, które są dopiero na początku tej drogi, które są dopiero zdiagnozowane, ale też, żeby uświadamiać i edukować osoby, które nie mają cukrzycy i to też osoby nie tylko z najbliższego otoczenia osób z cukrzycą. Zatem przejdźmy do sekretów. Pierwszy sekret – powikłania. Chyba nie ma osoby z cukrzycą, która nie bałaby się powikłań. Powikłania cukrzycy to bardzo trudny temat i wiele osób z cukrzycą ukrywa fakt, że ma powikłania. Gdy mamy zdiagnozowane powikłania cukrzycy, wydaje się, jakby ktoś napisał na naszym czole wielki czerwony napis porażka. Daliśmy ciała, nie staraliśmy się wystarczająco, jesteśmy kompletną porażką. Mimo że tak naprawdę staraliśmy się cały czas, wkładaliśmy 200% w to, by nasze cukry były wyrównane, w to, by wszystkie inne badania były w normie, a tutaj nagle diagnoza powikłań, więc zaczynamy się tego wstydzić. Ja sama mam retinopatię cukrzycową, czyli powikłania cukrzycowe w oczach. Gdy miałam zdiagnozowaną retinopatię, czułam się, jakby świat mi się kompletnie zawalił. Moja pierwsza myśl właściwie po usłyszeniu diagnozy była taka, że stracę wzrok. Mimo że wyłapano tą retinopatię wcześnie, w stanie umiarkowanym, czyli właściwie bez żadnych innych problemów. Niestety ja wkręciłam się kompletnie w banie się tego, co będzie dalej, w fiksowanie się na punkcie każdego kolejnego cukru. Każda hiperglikemia wydawała mi się kolejną cegiełką do tego bym naprawdę straciła wzrok, więc denerwowałam się jeszcze bardziej i to było takie koło zamknięte. Ja się stresowałam, denerwowałam, co powodowało, że rosły mi cukry, a później jak widziałam te cukry, to denerwowałam się jeszcze bardziej. Nie pomagało to, więc stwierdziłam, że muszę doprowadzić się do porządku i muszę przestać obsesyjnie myśleć na temat moich oczu <laughs> i mojego wzroku. I kiedy powoli ogarnęłam się psychicznie, kiedy zaczęłam wyprowadzać moje cukry na prostą po tym po prostu stresującym czasie, to okazało się, że tak, faktycznie, gdy zaakceptowałam ten fakt, że tak, mam te powikłania, ale to nie znaczy, że to wszystko skończy się najgorzej, po prostu muszę dalej żyć i muszę dalej dbać o siebie, tak jak dbałam, a nawet lepiej. To wtedy wszystko już było okej. Wtedy poczułam się dużo lepiej ze sobą i przestałam wstydzić się tego powikłania. Po prostu stwierdziłam, tak, to jest część mojego życia, to jest część tego, że mam cukrzycę i nie mogę tego zmienić. I bardzo się cieszę, bo odkąd jakby wszystko się poprawiło, odkąd też korzystam z lepszych technologii, to mam obecnie no prawie że kompletnie wycofaną tą retinopatię. Nie wydaje mi się, by dało się w 100% wycofać retinopatię, to chyba raczej niemożliwe, kiedy to już jest zdiagnozowane, natomiast jest tak leciutka, że nawet ciężko ją zobaczyć na zdjęciach oka. Także bardzo się z tego cieszę. Więc słowo teraz do osób, które mają retinopatię lub inne powikłania, no nie poddawajcie się. Nie jest to powód do wstydu, nie jest to łatka, że nie daliście rady, że jesteście jakąś chodzącą porażką. Myślę, że najważniejszym elementem jest zaakceptowanie tego, że są te powikłania i po prostu życie dalej, skupienie się na wszystkim innym, byle nie na tym, bo jak słyszeliście z tej historii, to nie pomaga. Kolejny sekret, lęk przed igłami. Może się wydawać, że lęk dotyczący igieł dotyczy tylko dzieci, ale no dotyczy też dorosłych i <laughs> jak słyszycie, dotyczy też mnie, chociaż muszę powiedzieć, że naprawdę z tego lęku mocno, mocno wyszłam. Dotyczył mnie jakby w takiej większej skali przez wiele, wiele lat. I wiem też, że nie jestem jedyna. Nie jest to coś nietypowego. Raczej nietypowe jest to, że musimy podawać sobie, prawda, leki codziennie, prawda, za pomocą igieł lub też nakłuwać swoje ciało za pomocą igieł, bo tego wymaga nasza choroba, cukrzyca. Nawet jeżeli korzystamy z sensorów i korzystamy z pompy insulinowej, dalej potrzebne nam są igły do tego, żeby te wszystkie urządzenia, prawda, i osprzęt wprowadzać pod skórę. Nie. Jeżeli chodzi o osprzęt cukrzycowy, to ja mam tutaj raczej mniejsze lęki, rzadziej się pojawiają te lęki. I zauważyłam, że kluczowe było znalezienie osprzętu, który nie sprawia mi po prostu dyskomfortu, bo jeżeli korzystałam z osprzętu, który no po prostu częściej sprawiał mi ból, częściej coś tam się psuło, częściej coś nie wychodziło, częściej, nie wiem, leciała krew albo właśnie odczuwałam jakiś ostry ból, no to więcej miałam tych lęków. No jest to logiczne, <laughs> prawda? Natomiast kiedy zaczęłam używać urządzeń, osprzętu, które po prostu minimalnie zadają ból lub też ten ból występuje rzadko, to moja sytuacja poprawiła się znacząco. Natomiast przez bardzo długi czas, przez praktycznie prawie całe moje życie miałam lęk przed igłami, konkretnie chodzi o pobrania krwi i o szczepienia. A wynika to z tego, że po prostu miałam bardzo, bardzo przykre doświadczenia jako małe dziecko. Byłam zdiagnozowana, jak miałam 4 lata, był to 95 rok, prawie miałam skończone 5. No nie były to fajne warunki w polskich szpitalach. Mam wrażenie, że no zmieniło się to bardzo mocno, jeżeli chodzi o podejście lekarzy i pielęgniarek. Wtedy było to, no to były dramatyczne momenty, muszę przyznać, i no niestety zostawiło to duży, duży ślad w mojej głowie i faktycznie widziałam, że mam objawy po prostu takie lękowe, już jako po prostu, prawda, starsza dziewczyna, w sensie nastolatka, no, prawda, i później młoda kobieta, no to dalej miałam takie dziwne objawy, że no, kręciło mi się w głowie, robiło mi się słabo, jeszcze nikt nawet tej igły nie wprowadził, ja siedzę w poczekalni, próbuję się uspokoić. No i jakby no wydaje się to takie, o, dorosła osoba, jak może się bać igieł, przecież to nic strasznego. No tak, ale jakby jak połączycie sobie te kropki, że gdzieś tam kiedyś wydarzyło się coś i później jakby zostaje jakoś ten lęk, prawda, w nas. No i w pewnym momencie na szczęście te lęki zaczęły odpuszczać i tu znowu, tak jak z cukrzycowym osprzętem, tak Po mojej przeprowadzce do Belgii miałam styczność z innymi metodami pobierania krwi, innym osprzętem do pobierania krwi w belgijskich szpitalach, które sprawiły, że czułam się dużo bardziej komfortowo i dużo mniej się bałam. I zaczęły te lęki coraz bardziej odpuszczać. Tak samo ze szczepionkami, ponieważ tak się składa, że miałam szczęście być szczepiona przez osobę, którą znałam dobrze w takich bezpiecznych warunkach, to też czułam się bezpiecznie, więc wydaje mi się, że takie poczucie bezpieczeństwa i takie zapewnienie, że wszystko będzie dobrze i myślę, że to po prostu jest kluczowe, żeby uczucie, że mamy kontrolę, uczucie, że jesteśmy bezpieczni. Także jeżeli boicie się igieł, jeżeli macie z tym problem, to nie ma się czego wstydzić. Naprawdę. Myślę, że naprawdę i tak znosimy dużo, bo musimy ciągle chodzić, prawda, na badania, musimy wprowadzać urządzenia za pomocą igieł. Nie jest to przyjemne i też wiele osób powiedziało mi, że nie byłoby w stanie żyć z tą chorobą. No cóż, my nie mamy wyboru. <laughs> Także myślę, że nie ma się czego wstydzić. Kolejny sekret – hipoglikemia. Co mam na myśli przez sekret hipoglikemia? Niech rzuci kamieniem ten, kto nigdy nie ukrył swojej hipoglikemii i próbował ją tak zamaskować, co jest bardzo, bardzo trudne. No, więc tak naprawdę mi się zdarzyło na przykład wiele, wiele razy hipoglikemię tak, o, szybko zjem, muszę wrócić do tego, co robiłam, muszę zająć się z powrotem moimi sprawami, moim życiem i zdarzało mi się, że te hipoglikemie występowały w najmniej komfortowych sytuacjach, mówiąc lekko, i po prostu czułam, że to jest jakiś przypał, że ja teraz muszę usiąść, zjeść i po prostu potrafiłam sobie wpychać do buzi jakieś dekstrożelki, co tam miałam, prawda, żeby tylko szybko się pozbyć tej hipoglikemii, bo ta hipoglikemia znowu mi psuje, prawda? I no, to wydaje mi się, no nie jest zbyt mądre, no bo ten sekret, <laughs> jeżeli nikomu nie powiemy, że mamy hipoglikemię i musimy szybko, prawda, próbujemy szybko ją zamaskować, szybko podnieść nasz cukier, a na przykład to nie będzie skuteczne i dojdzie do ciężkiej hipoglikemii, no cóż, nie jest to dla nas dobre. Więc tak, zdarzało mi się tak robić.
I też właśnie wstydziłam się tego, że mam hipoglikemię, to tak jakby czy na jakimś kolu, czy na jakimś spotkaniu, czy w pracy zdarzały się te hipoglikemie i starałam się ich jak najszybciej pozbyć. A jednak nasz organizm potrzebuje czasu, byśmy doszli do siebie. Jest to, prawda, te minimum 15 minut, powinniśmy usiąść, odpocząć, nie jeść i biec gdzieś. Myślę, że nie warto się tego wstydzić i jest to trudne, bo to jest trochę tak, że wydaje nam się, że przyznajemy się do jakiejś słabości i że to jest takie niekomfortowe, że tylko ja mam ten problem, tak? No ale ważne jest to, my mamy cukrzycę i my powinniśmy dbać o siebie i wydaje mi się, że po prostu trzeba rysować te granice. Trzeba pokazywać, co możemy, a czego nie możemy. I nie powinniśmy się tego wstydzić, bo po prostu tak działa nasz organizm. Nasz organizm działa w ten sposób. Nasz organizm nie jest zdrowym organizmem. Nie mamy naprawdę czego się wstydzić przed innymi. Po prostu odpowiednio objaśniając nasze potrzeby, wydaje mi się, że będziemy w stanie to zaakceptować, a jeżeli my to zaakceptujemy, to też inni to zaakceptują. Tak, więc nie warto ukrywać hipoglikemii. Tak myślę. Utrata kontroli. Kolejny sekret. Nikt nie lubi tracić kontroli, a już na pewno diabetycy <laughs> nienawidzą tracić kontroli nad swoimi cukrami. I oczywiście nikt nie chce się do tego przyznać, bo jest to bardzo, bardzo wstydliwy temat. Boimy się być ocenianymi. Czy to jest wyrywkowy wynik, który ktoś przypadkiem zobaczył i pokręcił głową, już nas ocenił zły diabetyk, tak, jak to się mówi. No tak, ale ten jeden wynik o nas nie świadczy, prawda? Jednak no, towarzyszy nam okropne uczucie, prawda, uczucie tego wstydu i takiego po prostu poczucia porażki, że zrobiliśmy po prostu coś źle i ktoś to widział, ktoś był świadkiem tego, bo jak nikt nie widzi, to trochę tak jak z tymi rzeczami, co udostępniamy w social mediach, bo jak nie udostępnimy, to znaczy, że się nie wydarzyło, a jak jest wrzucone do internetu i ktoś widział, znaczy, że się wydarzyło. Więc jak ktoś zobaczył ten wynik, ktoś był świadkiem, no to jakby odczuwamy to bardziej, prawda? Tak mi się zdaje, że jak jest świadek, to tak można bardziej się tym przejąć. No zwłaszcza, że ktoś może nas skrytykować. Więc tak jak wspomniałam, czy ten wyrywkowy, prawda, wynik zobaczony przypadkiem, czy jak idziemy do diabetologa, który na przykład no, jest dość surowy. Tak samo nawiązując trochę do poprzedniego Sekretu związanego z hipoglikemią to też, prawda, utrata kontroli. Czasem boimy się, że ktoś nas zobaczy, że idziemy jakimś takim krzywym krokiem, bo jest nam słabo, no to, że ktoś zobaczy, o, tu komuś się za dużo wypiło, prawda? Od razu nas oceni i nie pomyśli o tym, że na przykład może to być związane z hipoglikemią, bo możemy bać się utraty kontroli, prawda, i zarówno przy hipoglikemii, jak i przy hiperglikemii. Mi na przykład zdarza się być bardzo, bardzo złą przy hiperglikemii. Też nie jestem za bardzo w stanie wykonywać niczego <laughs> sensownego, że tak powiem. Więc też no, boimy się tego, że no, stracimy kontrolę, prawda, nad, nie wiem, nad naszą pracą, nad tym, prawda, co mówimy. I najgorzej, jak już o tym mówiłam, że będą tego <laughs> świadkowie. Dla mnie najbardziej mój sekret tej <laughs> utraty kontroli, ja naprawdę nie lubię dzielić się, jeżeli mam wysoki cukier. Wydaje mi się, że dzielę się tym tylko z osobami, które to rozumieją. Dzielę się z tym najczęściej moim mężem, który no, nigdy tego nie ocenia, tylko de facto mi po prostu współczuje i może zapytać, czy czegoś potrzebuje. Natomiast nigdy nie powie czegoś w stylu, no tak, no bo nie wiem, podałeś za mało insuliny albo zjadłaś za dużo. Raczej to ja mówię, że o, tutaj nie zrobiłam tego albo tu zrobiłam za mało. A no zdarza się, tak, zdarza się. Więc jakby to, że tracimy kontrolę czasem, nie jest tak naprawdę niczym złym, ponieważ musimy kontrolować naszą cukrzycę codziennie, 24 godziny na dobę tak naprawdę, cały rok, 365 dni w roku, bez przerwy. Więc jeżeli stracimy kontrolę na godzinę, czy nawet na jeden dzień, czy nawet na tydzień, zdarza się, mamy trudny okres na przykład, jesteśmy chorzy, coś się stało, nie zmieni to jakby całego obrazu naszej cukrzycy tak naprawdę, więc każdy ma prawo popełniać błędy i każdy ma prawo czasem do prawda, gorszego dnia, nawet my. Oczywiście musimy się starać, ale wydaje mi się, że też nie za wszelką cenę, bo za wszelką cenę może prowadzić do kolejnego sekretu. Niestety.
Kolejny sekret to wypalenie. Chodzi mi oczywiście o cukrzycowe wypalenie, które przeżyłam w 2013 roku, kiedy moja cukrzyca skończyła 18 lat i mocno przejęłam się tym, że ona już jest jakby dorosłą osobą. <laughs> Gdyby była osobą, to tak byłaby już dorosła. I pamiętam, że wtedy pomyślałam o tym, że aha, no to teraz już codziennie będę się budzić i będę miała tą cukrzycę, to już się nic nie zmieni. I tak jakby dotarło to do mnie wtedy i tak załamałam się. I też wydaje mi się, że też dużo innych rzeczy działo się wtedy takich psychicznych w moim życiu, więc tak się to wszystko też ponakładało. No bo jednak zawsze tak jest, że życie wpływa na cukrzycę i cukrzyca wpływa na życie. Na szczęście też wtedy mój diabetolog zauważył, że tak pogorszyły mi się cukry i że jestem jakaś taka nie do końca, więc nawet to było dla mnie bardzo ważne, że dostałam takie wsparcie i taką sugestię, żeby pójść do psychologa w szpitalu i od tego się zaczęło. Właściwie od tego zaczęła się praktycznie cała moja podróż z psychoterapią. Bardzo mi to pomogło i pamiętam, że to było dla mnie chyba najważniejsze, że to było dostrzeżone przez innych, że dostałam to wsparcie, nie, że o, co ty robisz, że masz takie beznadziejne cukry, tylko że czy coś się dzieje u ciebie nie tak, bo widzę, że masz gorsze cukry. I myślę, że to jest bardzo ważne, żeby dostrzec, co jest ponad tą cukrzycę, prawda, bo to, że ktoś ma gorsze cukry, to nie znaczy, że ma gdzieś tą cukrzycę, tylko może coś się dzieje w szkole, coś się dzieje w pracy, coś się dzieje w domu, coś się dzieje, prawda, w rodzinie, w związku, coś jest nie tak. Jest jakiś trudny temat, trudny okres, jakieś, nie wiem, egzaminy na przykład, prawda, albo jakieś trudne wydarzenie w rodzinie. To wszystko rzutuje na cukrzycę. No, ale to też ma swoją pozytywną stronę. To wydaje mi się to wypalenie jakby, bo też jakby człowiek tak się zatrzyma i spojrzy na swoje życie, na swoje zdrowie. I w moim przypadku <laughs> też to sprawiło, że zaczęłam bloga o cukrzycy Blue Sugar Cube właśnie w 2013 roku i zaczęłam pisać o swoich doświadczeniach z cukrzycą. I cieszyłam się, bo okazało się, że jakby wiele osób podziela te doświadczenia i Że nie jestem w tym sama, więc to też było takie ważne. Myślę, że warto naprawdę czasem się tak zatrzymać, zastanowić i myśleć o swoim zdrowiu, zarówno, prawda, tym fizycznym, jak i psychicznym. No i tak jak o wszystkim już powiedziałam, myślę, że nie jest to powód do wstydu. Tak jak mówiłam o tej kontroli, to właśnie musimy kontrolować, musimy prowadzić naszą cukrzycę. Cały czas, cały czas jest z tyłu głowy, więc nie jest to nic naprawdę dziwnego, że prowadzi to, no może prowadzić, nie u wszystkich, prawda, do jakiegoś wypalenia, do jakiegoś rodzaju wypalenia. Dziękuję, że zostaliście do końca filmiku, a teraz bonusowy sekret, którym Was, myślę, zaskoczę, o, lub nie, <laughs> zobaczymy. <laughs> Sekretem wielu diabetyków, wielu osób z cukrzycą jest cukrzyca. I nie jest to niestety mała grupa ludzi. Wielu diabetyków wstydzi się swojej cukrzycy, w ogóle nie mówi o tym, że ma cukrzycę. Cukrzyca jest ich sekretem, ukrywają to, że są chorzy na cukrzycę przed pracodawcą, przed kolegami i koleżankami z pracy, w szkole, na studiach, w rodzinie, w dalszej rodzinie, przed drugą połówką. Różne są historie. Słyszałam kilka różnych tego typu historii. Moje doświadczenie z ukrywaniem cukrzycy wydaje mi się, że dotyczy częściowo jakiejś dalszej rodziny, a częściowo też pracodawców, bo zdarzało mi się nie mówić o tym, że mam cukrzycę, mimo że tak naprawdę od wczesnych lat dziecięcych ja o tej cukrzycy gadałam, <laughs> lubiłam mówić, tłumaczyć o cukrzycy, co to jest. Jak miałam pompę, to zaraz jak jakieś inne dziecko mnie pytało, co to jest. Wtedy jak miałam pierwszą pompę, to miałam 12 lat, więc no to już taka starsza trochę byłam, tak, ale wcześniej też mówiłam o cukrzycy otwarcie, a jak już miałam pompę, to mówiłam dużo, dużo więcej. Natomiast zdarzały się sytuacje, gdzie o tej cukrzycy na przykład nie mówiłam, nawet powiem szczerze, nie wiem dlaczego nie mówiłam, bo wydawało mi się, że po co. No i później na przykład wynikała jakaś sytuacja związana z cukrzycą.
No i wtedy był problem. Wydaje mi się, że od tego momentu, gdy już byłam za tymi doświadczeniami, gdzie nie mówiłam o cukrzycy i nie kończyło się to dobrze, zaczęłam po prostu mówić o swojej cukrzycy zawsze. Niestety nie daje to gwarancji, że zawsze wszystko będzie ok, bo no, spotykałam się też z niezrozumieniem co do na przykład jakichś moich sytuacji, objawów i tak dalej, ale wydaje mi się, że dalej o cukrzycy warto mówić, dlatego że jeżeli będziemy w stanie zagrożenia życia, prawda, jak ciężka hipoglikemia, to osoby z naszego najbliższego otoczenia powinny wiedzieć, że mamy cukrzycę i jak nam pomóc. Jest to bardzo ważne. Jest to czasem trudne, żeby mówić o cukrzycy, zwłaszcza jeżeli później spotykamy się z jakimiś niechcianymi komentarzami lub pytaniami, nieproszonymi radami i tak dalej, i tak dalej. Jest to bardzo trudne, ale wydaje mi się, że jest to ważne dla naszego bezpieczeństwa, a jeżeli już się przemożemy, jeżeli damy radę, prawda, powiedzieć o tym wszystkim, to jest to też świetna okazja, oczywiście nie jesteśmy do tego zobowiązani, ale jest to świetna okazja, żeby ludzi edukować, bo od kogo, jak nie od nas, prawda? Najlepiej się ta osoba zdrowa dowie o cukrzycy. Może się okazać, że będzie chciała wiedzieć więcej. Może się okazać, że dzięki temu pomożemy komuś, może się okazać, że dzięki temu pomożemy komuś się zdiagnozować, na przykład z rodziny tej osoby, albo nawet tej osobie. Może ktoś nie ma zupełnie pojęcia o objawach, prawda, cukrzycy, więc sekret niestety niebezpieczny, więc myślę, że warto mówić. Nawet jeżeli się boimy się jakichś konsekwencji zawodowych, boimy się, prawda, konsekwencji innego rodzaju jakichś. Myślę, że jednak mimo wszystko trzeba o tym mówić dla naszego własnego bezpieczeństwa. Dlatego, żeby po prostu, jeżeli coś się dzieje, to nawet jak ktoś nie będzie potrafił na przykład podać nam glukagonu, to przynajmniej będzie wiedział, że musi natychmiast wezwać karetkę, bo jest to poważna sytuacja. Także zbierzcie się na odwagę i rozmawiajcie o cukrzycy wszędzie, tak naprawdę. A to, że rozmawiacie wszędzie o cukrzycy i mówicie o tym, że macie cukrzycę, dalej nie oznacza, że cukrzyca was definiuje. Dalej jesteście osobą, która ma swoje pasje, ma swoje zainteresowania, potrafi różne rzeczy, lubi jakieś rzeczy, nie lubi jakichś rzeczy i nie wszystko wokół nas jest związane z cukrzycą.
Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.